Kończą się, moi drodzy, czasy, kurwa, że na Instagramie, kurwa, wiecie, złote zegarki, kurwa, markowe ciuchy, zdjęcia i, i, ta, i, ta, i stoją takie fafarony, kurwa, lub fafaronki, kurwa. I krzyczą, zobacz, kurwa. Teraz, kurwa, wideo wchodzi. Trzeba się, kurwa, umieć odezwać. Trzeba coś umieć powiedzieć, kurwa, cokolwiek. A nie, kurwa, spięty, kurwa, karki, wiecie, uniesione do góry, kurwa, wytatuowane wszystko. Ja nie mam nic do tych ludzi, kurwa. Ale ludzie, że to, kurwa, jest śmieszne. Te konta, kurwa, wszystkie podobne. Oni podobni wszyscy, bo zrobieni. Baby zrobione, kurwa, yy, te same strzykawy, to samo wszystko, ciuchy, kurwa, te same. Chłopy to samo. Te same Rolexy, te same auta, te same ciuchy, kurwa, przypakowane podobnie, kurwa. Wszystko, kurwa, to samo. No i jak staśmy, kurwa. Ludzie, to się już, kurwa, przestaje sprzedawać. Ja wiem, że nadal są środowiska, które lubią te, te klimaciki, kurwa. Ale no niestety, będzie trzeba zacząć, kurwa, gadać. Szare komórki wytężyć, kurwa. Pokazać, co się, kurwa, yy, co się ma w środku. Ja już nie mówię, żeby był jakiś przekaz, bo to wiecie, jak to jest, kurwa. Do tego trzeba mieć charyzmę. Bo żeby być, kurwa, liderem, takim prawdziwym, to nie wystarczy mieć Rolexa i fajne ciuchy. Tylko, moi drodzy, mieć to coś. I to płynie zazwyczaj ze środka, z głębi, z duszy. Trzeba mieć przerobione kupę rzeczy. Dziękuję bardzo.